Janek, odwróć kamerę, pokaż nas. O.
Pokaż ja z boku trochę nakręcę. Tak. Uśmiech jeszcze raz. Patrz,
Do
Właśnie minęliśmy miejsce, na którym pierwotnie mieliśmy stać. Jak widać, jest troszeczkę ciaśniej e, niż na Exclusive Pitch, na których stoimy. Mieliśmy naprawdę duże szczęście. Ośrodek, jak widzicie, jest naprawdę bardzo duży. Jest, e, można przyjechać karawanem, można wynająć sobie domek, można wynająć sobie mniejsze domki. Jest bardzo dużo atrakcji, są baseny, place zabaw. Jeśli dobrze pamiętam, to także jest e, Sea Life Aquarium. E, niestety nie skorzystaliśmy tym razem z tego, na, e, ale na pewno przyjedziemy tu jeszcze raz i skorzystamy. Wynajęliśmy ten rowerek, ponieważ Jasiek od wczoraj e, nas bardzo prosił. Całkiem fajna e, atrakcja i świetna możliwość e, zwiedzenia całego parku.
Piciu daj.
No czujesz?
<laughs> Madziunia wykończona już.
Tak, trzeba będzie tu zawrócić.
Dobra, coś tu się nie jedzie?
No, nie, nic nie jedzie.
Idealne.
Oho!
Czekaj, bo musimy to, musimy to nagrać jeszcze. Wybraliśmy się do Great Yarmouth, gdzie e, zwiedziliśmy e, większość wybrzeża. E, jest dużo restauracji, dużo sklepików, gdzie można e, kupić pamiątki, gadżety dla dzieci. Zjedliśmy lody i niestety na tym etapie musimy e, pomyśleć nad powrotem do domu. Powrót na pewno zajmie nam około trzech godzin. Zatem widzimy się w następnym odcinku.